Hajko.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Który zajebiście odnajduje się w Barcelonie i na ostatnim meczu strzelił hat-tricka, czyli trzy bramki. Dostał za to statuetkę UEFA za
Ej, dobra, bo generalnie faktycznie Lewandowski strzela dużo goli, ale nie jest to troszkę podyktowane tym, że póki co y, jeszcze Barcelona nie stanęła przed takim naprawdę dużym wyzwaniem, jeżeli chodzi o siłę rywali. Tak naprawdę to chyba nie, niedługo się przekonamy, jak naprawdę gra Lewandowski w tym klubie, ale póki co zapowiada się dobrze, z czego się cieszę. Ja na przykład, bo wydaje mi się, że jeżeli chodzi o piłkę nożną, to to, czy jesteś fanem danego klubu, czy nie, jest uzależnione od tego, jaki klub w danym momencie był silny. W sensie, bo większość z nas zaczęło się interesować piłką nożną w dzieciństwie. Jeżeli się w dzieciństwie interesowałeś piłką nożną, to w tamtym okresie były jakieś silne kluby. I wydaje mi się, że ludzie, którzy w dzieciństwie przywiązali się do niektórych klubów, silnych klubów, bo nie oszukujmy się, zawsze stajesz się fanem zespołu przez to, że ten zespół posiada jakąś gwiazdę lub parę gwiazd, którymi się jarasz. I potem w dorosłym życiu kibicujesz danej drużynie. W moim przypadku było tak, że ja byłem fanem Barcelony. Właśnie było to podyktowane między innymi faktem, że grał tam Ronaldinho. Wiadomo, największa gwiazda futbolu naszych czasów, uważam. Eee, więc ja zawsze miałem taką słabość do Barcelony jako dzieciak. Natomiast w dorosłym życiu przestałem się zupełnie piłką nożną interesować. Niemniej jakby taki sukces Barcelony by mnie delikatnie ucieszył. Fajnie by było, gdyby udało mi się jakieś trofeum zdobyć, chociaż uważam, że jest to raczej niewykonalne.